Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Pobudka dla niektórych. Ale my, wiadomo, już jesteśmy dawno na nogach. Ćwiczymy sobie. Codzienna nasza krótka, ale codzienna, systematyczna gimnastyka daje takie wspaniałe wyniki, że po prostu przyjemnie patrzeć. <laughs> Zaczynamy. Zaczynamy, kochani, od rozgrzewki, czyli jak zwykle. Rozgrzewamy sobie najpierw troszeczkę biodra. Raz. Najpierw powoli, bo to jest nasze pierwsze ćwiczenie. Dwa, trzy, cztery, pięć. Roz-, rozluźniamy się i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie. A teraz barki. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Unosimy teraz ręce tak pod kątem prostym, tak, i do tyłu. Głowa prosto. Czujemy tutaj napięcie na tych kar-, w tym odcinku kark, karku, którym, na którym tworzy się tak zwany wdowi kark. Wiadomo, o co chodzi. My sobie leciutko to rozluźniamy i do góry. Hop. I rozciągamy się. Raz, dwa, trzy. I znowu ręce na dół. Głowa prosto. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu ręce pod kątem prostym, głowa wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do góry. Rozciągamy się. A teraz lekko rozszerzone nogi i robimy coś takiego. Hops, pajacyk. <laughs> I hop, i hop, i hop, i hop. Kręgosłup prosty. Nie robimy przechylów, tylko to się elegancko na dół opuszczamy w jednej płaszczyźnie. Uwaga, jeszcze raz. Raz i dwa. I raz, i dwa. I raz, i dwa. Rozluźniamy się. Przechylamy się na jedną stronę, zwisamy. Tak, też w jednej płaszczyźnie tutaj bark opuszczony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprostowani jesteśmy. Dwa spokojne oddechy. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie, tak. Teraz głowę sobie rozluźnimy, jeszcze troszeczkę mięśnie szyjne. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Lekki taki półprzysiadzik, ale tylko tak leciutko, tak? Ręce opieramy sobie mocno na kolanach, tak? I wyginamy kręgosłup i wypinamy biodra, tak? Raz, to może z boczku pokażę, hops, tak. Wyginamy kręgosłup i do przodu, tak? I znowu hop i hop, tak? I hop, i hop, i hop, i hop. Mam nadzieję, że nikt tego nie ogląda, prawda? <laughs> Z, z takich y, pobocznych widzów, żeby się z nas nie śmiali, bo wiadomo, kto wypina, tego wina. Ale my tego nie robimy. Hops. Rozluźniamy się jeszcze w ten sposób, tak. Coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej. Ręce, nogi staramy się teraz zbliżyć, tak. Jedziemy sobie powoli, powoli, nachylamy się, kręgosłup prosty. Ile można, tak? Jeżeli nam wypadnie na tym odcinku, dobrze. Jeżeli dalej, bardzo dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy tutaj napięcie na tylnej naszej taśmie, no, na, która prowadzi od pięty aż do pośladków. I jeszcze niżej robimy sobie przerwę, tak? Dwa oddechy. Staramy się jeszcze niżej. Dwa spokojne oddechy i troszeczkę niżej. Tak, dobrze. I teraz chwytamy się za kolana, podnosimy się leciuteńko, wyprostowujemy. A teraz sobie usiądźmy i zapraszamy Państwa leżących do tego, do tej części, tak, naszych ćwiczeń. Opieramy się z tyłu, tak. Ops. Jesteśmy wyprostowani, tak. I podnosimy raz jedną nogę, raz drugą. Wbrew pozorom nie jest to łatwe, bo tu będziemy mieli napięcie, ale chodzi o to, żeby sobie wzmocnić mięśnie, które wspomagają biodra, tak? Uwaga, siedzimy prosto. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Przerwa, bo nie jest to proste. <laughs> Rozluźniamy się, krążymy sobie w jedną stronę i w drugą stronę. Oddychamy i jeszcze raz wracamy do tego ćwiczenia. Podpieramy się z tyłu, jesteśmy wyprostowani i kilka podnoszeń nogi, tak? Raz, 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 raz. Ile kto może. Jeżeli ktoś tak da radę wy- wyciągnąć, to jest też dobrze. Raz i dwa. I znowu krążymy sobie leciutko nogami. Jedna strona i druga.
Przytulmy się jeszcze do naszych kolan, tak, ops, i odciągamy się mocno, kręgosłup wygięty w drugą stronę. I jeszcze raz kolana, wyprostowani jesteśmy i do tyłu, rozluźniamy się. Cały czas sobie oddychamy spokojnie i myślimy, jak to przyjemnie poćwiczyć. <laughs> I jeszcze raz, ops, mocno do kolan i rozluźniamy się. A teraz się kładziemy. Najpierw rozciągamy na całą długość. Jedna ręka, druga noga, tak samo jedna, druga. Oddech. Wspaniale. A teraz ręce wzdłuż tułowia, tak. Podnosimy sobie nogi pod kątem prostym, mniej więcej wyprostowane nogi, tak. I krążymy sobie nogami. Jedna noga, tak, dziesięć razy, tak. Raz, powoli, dwa, trzy, cztery, kółeczka większe, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Opuszczamy nogi, rozluźniamy mięśnie nóg i brzucha, bo tutaj właśnie bardzo mocno ćwiczy brzuch przy tym ćwiczeniu. Rozluźniamy się. A przed nami jeszcze jedna dziesiątka, już żeśmy się rozluźnili chyba, tak, dobrze, nogi do góry, ale teraz stopy mamy podgięte, tak? Ćwiczy po prostu inna grupa mięśni w takim ćwiczeniu. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czujemy, prawda? Teraz ćwiczyły raczej te mięśnie tutaj na przodu, z przodu ud. I tak, a my się teraz znowu rozluźniamy chwileczkę. Wykonujemy sobie dwa spokojne oddechy, rozluźniamy również mięśnie nóg, ud. I ostatni raz podnosimy tym razem stopy wyprostowane, tak? I uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Opuszczamy nogi, rozluźniamy się. Teraz, żeby dać odpocząć nogom, poćwiczymy sobie mięśnie rąk, które sobie leżały, odpoczywały. No nie ma tak, sprawiedliwość na tym świecie musi być. Wyciągamy się, leżymy, lekko podnosimy głowę, tak, i napinając również mięśnie brzucha. Nad brzuchem nie mamy litości, musimy to, co powinno zejść z powierzchni, powinno zejść. Uwaga, lekko podnosimy i trzepiemy rękoma lekko, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy się, rozluźniamy, tak. Jeszcze raz podnosimy głowę i jeszcze raz trzepiemy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oddychamy. Rozciągamy się. I ostatnia dziesiątka, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Och, jak dobrze, rozciągnijmy się. Dwa oddechy. A teraz sobie podwijamy stopy, kładziemy na macie, nogi podwinięte, tak. Ręce kładziemy sobie wzdłuż tułowia i leciutko podnosimy biodra do góry, tak. Ops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jak jesteśmy w tym maksymalnym naszym punkcie, dla nas nie, nie wysilamy się na jakieś specjalne tam y, podnoszenie. Ile kto może, tak. Oddychamy sobie. Jeden oddech i drugi oddech. Powoli kładziemy się też kręg po kręgu, kręg po kręgu. Rozluźniamy kręgosłup. Tak, rozluźniamy się. Dwa spokojne oddechy. Teraz podnosimy lekko głowę i raz do jednej pięty, raz do drugiej, tak? Uwaga, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy się, rozluźniamy.
Dwa spokojne oddechy nam się należą, oczywiście, że tak. I teraz powoli podnosimy kręg po kręgu kręgosłup do góry, tak? Biodra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak. I teraz dwa spokojne oddechy. Jeden oddech, drugi oddech. I znowu kręg po kręgu wracamy na matę czy na, na materac. Milutko, tak, mięciutko mościmy się na tym naszym materacyku czy naszej macie kochanej. Raz, dwa, trzy. A teraz jeszcze raz wracamy do ćwiczenia do pięt. Odwiedzamy pięty. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy się. Ręce teraz do tyłu mocno, nogi też, bo jeszcze przed nami jedno ćwiczenie, prawda? Zawsze staramy się trzy razy wykonywać, o ile to możliwe, ćwiczenia, żeby mięśnie po prostu zapamiętywały. Wracamy rękoma wzdłuż tułowia, nogi z powrotem, stopy wracają na matę i ostatni raz kręg po kręgu podnosimy się. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I jest miło, jesteśmy w tym naszym najwyższym punkcie. Spokojnie sobie dwa oddechy wykonamy. Tak, zasłużyliśmy na trochę odpoczynku, może w nietypowej pozycji, ale zawsze. Tak, i powoli znowu kręg po kręgu wracamy, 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 wracamy i się kładziemy. Oj, miło. Tak, chwileczkę się mościmy tutaj. A teraz ostatni raz do pięt, tak? Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozciągamy się. Ach, ostatni raz rozkoszujemy się miękkością materaca i maty, bo teraz przewracamy się na brzuch. Uwaga. Tak, hops, na boczek. Hops. Poprawiamy sobie i pozycja na czworaczka, tak. Sprawdzamy tylko jeszcze, czy mniej więcej nasze nadgarstki są pod barkami, a czy nasze pod biodrami są nasze kolana.
I rozciągamy się w ten sposób, tak? I chwileczkę tak liczymy sobie na, najpierw do pięciu, tak? Ta ręka, która podpiera, rozszerzamy sobie palce, żeby wystabilizować y, pozycję, tak? I uwaga, przeciwległa ręka i przeciwległa noga. Rozciągamy się mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy rękę i nogę. Rozluźniamy się w jedną stronę i w drugą, tak. Teraz ta ręka, też rozszerzamy palce, żeby wystabilizować sobie pozycję, tak. I e, jak to było? Czekajcie, chyba tak, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwileczkę sobie zostajemy, rozciągamy się mocno, opuszczamy rękę i nogę. Tak. Rozluźniamy się w jedną stronę i w drugą. I teraz powtarzamy ćwiczenie na pierwszą parę ręki i nogi. Raz, rozciągamy się mocno. Dwa, barki nieopuszczone. Trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Rozluźniamy się. Wracamy do tej pary rąk, ręki i nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy się. Rozluźniamy. Jedna strona, druga. Tak. Ops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. I teraz druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Opuszczamy się. Siadamy sobie. Stopy podeszwami do siebie. Chwilę odpoczywamy, tak. Dajemy kręgosłupowi wypocząć. Rozluźniamy go. I teraz sobie stopy jedna do drugiej umieszczamy. Staramy się, aby one były jak najbliżej ciała. Jesteśmy wyprostowani i rozluźniamy sobie mięśnie przybiodrowe. Jesteśmy wyprostowani. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Och, jak miło. Tak, rozciągamy się i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, staramy się w ten sposób kręgosłup leciutko ustawić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy wyprostowani.
I ostatni raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Siedzimy prosto, rozluźniamy się, wracamy do siadu skrzyżnego. Tak, staramy się siedzieć na kościach kulszowych, nie na miękkim <laughs> naszym podścieleniu bioderek. Tak. Chodzi o to, żeby sobie pozycję wystabilizować, bo, a generalnie o to, żebyśmy mogli biodra, kolana jak najniżej umieścić, to wtedy wspaniale to ustawia biodra, a biodra w naszym wieku, kochani, są absolutnie podstawową sprawą, bo zobaczcie wśród naszych znajomych, ile jest i rodziny, ile jest ludzi, którzy, którym dokucza, dokuczają biodra, prawda? Dlatego musimy dbać, żeby te mięśnie, które mają tutaj wspomagać te biedne kości, które już niejedno przeszły <laughs> i stawy, żeby im pomóc, tak? Siedzimy sobie prościuteńko, oddychamy, kończymy już chyba, bo jesteśmy zmęczeni. <laughs> Kręgosłup wyprostowany. Oddychamy. Nos, usta. I kończymy. Fakt, że było bardzo przyjemnie, no ale wszystko, co przyjemne, się też kończy. <laughs> Życzymy sobie wspaniałego weekendu, no i kochamy się nawzajem, kochani, bo to przecież walentynki, a my ćwiczymy ze sobą tyle czasu, że po prostu jesteśmy zżyci i kochamy się nawzajem. Wszystkiego najlepszego. Ręce do góry, nabieramy jeszcze ostatni raz powietrza i z wydechem opuszczamy dłonie i na sercu je w tej chwili sobie umieszczamy zgodnie z trendami, bo jutro są walentynki. I do widzenia, do poniedziałku.